Witam wszystkich w nowej serii granej na mojej autorskiej mapie Zielone Łany. Mapa niedawno powstała. Niestety King Mocy jej nie przyjął, nie wiadomo dlaczego. Jest to polska mapa, duże gospodarstwo. No i tak, to możemy już sobie zacząć. Na start zawsze macie 180 tysięcy euro. Mi trochę było, dlatego że przespałem się do września i trochę z konta ubyło. Pierwsze co zrobimy, to kupimy sobie nasiona i obsiejemy kilka pól, bo jest akurat wrzesień, to pszenicą obsiać już można. Gdzie to się kupuje? Tu są nasiona. Kupimy sobie tyle na zapas, albo nie. 5 na start. Jak nam zabraknie, to dokupimy. I teraz sobie wyjedziemy jakimś ciągniczkiem i podczepimy siewnik. Weźmiemy sobie tą Valtrę. Nie case'a, tylko Valtrę. I sobie wyjedziemy. Jeszcze zapomniałem o szybkiej rzeczy, więc szybka przerwa, bo zapomniałem dać manualnej skrzyni biegów w niektórych ciągnikach. Dobra, już gotowe. Jedziemy sobie podczepić siewnik. Podczepiamy sobie. Może usuniemy kombajn. Przesuniemy go na bok, żeby wyjechać. Albo tu gdzieś podjedziemy. Wycofamy tu do tyłu. I tu do przodu gdzieś podjedziemy. Żeby był łatwy wyjazd. I teraz idziemy sobie do naszej Valtry. Jakoś sobie tu musimy wyjechać. Albo tak samo jak tu kombajnem, jak wyjechaliśmy. Tylko żeby się jako... Albo gdzie indziej jeszcze przestawię ten kombajn. Kurde, nie chcę wsiąść do Valtry, tylko do Claasa kombajnu. Gdzieś tu se podjedziemy.
Na co ja wjechałem? Aha, ja rurą zahaczyłem. Albo do tyłu se po prostu cofnę i nie będę kombinował. Aha, bo tu silos przystawia. Mało tu miejsca jest, co prawda. Na drzewie się zawiesiłem, kurde. Gdzie by tu stanąć? Dobra, tu se wjedziemy. I teraz Valtra. Cofniemy sobie, żeby mieć łatwiejszy wyjazd. I sobie wyjedziemy. Kurde, studnia. Tu jest strasznie mało miejsca. Jak tworzyłem tą mapę, to mogłem tej studni nie dodawać. Teraz sobie otwieramy bramę. I sobie wsiadamy. I wyjeżdżamy. Dobra, tu przez pole przejadę. Jedziemy sobie pod sklep. Podjeżdżamy tutaj, ładujemy siewnik. Trzeci worek. Jest 100%. Teraz wycofamy. Podjadę. I pierwsze może posiejemy to pole, które jest tu blisko. Tylko jakoś tu podjadę z tej strony. I teraz rozkładamy.
Włączę sobie nawigację. I włączamy i sobie jedziemy. Sieje się ładnie. I sobie jedziemy. I tu właśnie jest ciężko. Jeszcze mi kamerę gra zablokowała. W ogóle se tu cofnę bardziej. I tu już opuszczę. Wsiądę i wysiądę, żeby mi się kamera zresetowała. Włączamy sobie GPS. Opuszczamy. Włączamy i jedziemy. Już prawie końcówka, ten przejazd, tamten i tyle. Jedziemy wtedy na... Tam dalej są takie większe pola. To się będzie dłużej siało, bo to ja chyba z 2 minuty sieję. Ostatni przejazd. Jedziemy pół siewnika na zastawkę. <laughs> Nawet więcej niż pół. Ale to jest farming, to zbyt dużo się nie marnuje. Siewnik złożony, więc jedziemy na następne pole. Nie będę przełączał na pierwszą kamerę, bo potem z niej nie wyjdę. Któro by teraz? Myślę, że to. Są jeszcze większe, ale na razie to. O, od razu mi się GPS włączył. Tylko żem źle najechał se. Rozkładamy siewnik.
Włączamy sobie GPS-a i jedziemy. Już tu siewnik włączyłem. Ale to tam, to jest farming. Mało co się zmarnuje. To pole zasieję i wtedy już na następnych sobie puszczę pracownika i w tym czasie ponawożę tamte pola, które są już zasiane. Tam dalej mamy blokowisko. Trochę stare, trochę młode. I tam jest jeszcze market rolniczy, przetwórstwo na rzeczy konserwowane. Na następny przejazd. Tu kawałek niezasiany, to się potem zasieje. I tu jeszcze kawałek. Bo to idą jeszcze w tą stronę pasy, a ja jadę tym. O Jezu, to tak jedzie. To będę musiał wycofać. No, tutaj, tak. I co? Nie taki skręt. Na jakim ja skręcie jechałem? I teraz tak pojedziemy. To, co tu jest zamijaczkowane, to się zasieje i się wjedzie na tamten pas. O, jakoś tak to próbuję zrobić. Już nawet nie będę podnosił, tylko wyłączę. I to na potem na razie ten przejazd. Wyłączę, ale podnosił nie będę. To tak na skos. To ja może to będę bez GPS-u robił. Albo w ogóle teraz zatrudnię pracownika i w tym czasie pójdę, kupię nawóz i załaduję i zacznę już pierwsze uwrocia. Tylko żeby ten pracownik nic nie odwalił dziś. Mamy sobie Fiata Agri, go weźmiemy. Jedziemy.
Rozrzutnik jest aż tam, więc trzeba prasę wyprowadzić. A ja muszę łopatkami wsteczny wrzucać. I teraz na górę przerzutnia. I sobie tym Fiatem tu wycofamy. Tylko żeby tą przyczepą nie trzeba było. Bo ja tak nie lubię cofać z tą przyczepą z dwoma tymi. To jest takie ciężkie. Idzie się z tym tak wnerwić. Więc trzeba jakoś to tak pod kosiarkę zaczepiłem. Jakoś to by tak zrobić, tylko jak? Dobra, chyba wreszcie mamy. Trzeba było tyle przestawiać tą kosiarkę. Wbijemy sobie trójeczkę i jedziemy. W sklepie już kupię ten nawóz. Czwóreczka i popylamy przez pola. Ten Fiat taki stary jedzie 42 na godzinę. A pieniądze też tak zlatują. No i teraz tak. Trzeba znaleźć materiały eksploatacyjne i nawóz stały. Na start 4. To tak mało się ładuje? Ja myślałem, że z jeden worek to będzie przynajmniej z pół. 3 załadujemy. Jak będzie trzeba, to po jeden wrócę. Dwójeczka. Przed brzozą, przed brzozą. Dobra, będziemy sobie jechać. A zaraz wyłączę tamtego pracownika, bo on tyle kasy zżera. Na trójce się da? Lepiej na dwójce idzie.
Teraz cofamy. Jak to się zmniejszało? Ctrl Z. To taki mały ten, to da się jeszcze mniej? 15 to jest najmniej. Ale przynajmniej się mało nawozu zmarnuje. Jezu, tak ciężko ten wsteczny wchodzi. Teraz będziemy sobie na dwójce jechać. Tak se skręcę, żeby za pole nie wylatywało. Nawigacja chyba coś nie przyjęła tego, że zmniejszyłem szerokość roboczą. To może jak zmniejszymy typ, to pójdzie. Nie, bo to jest stała prędkość. Czego pieniądze nie ubywają? Czyżby się pracownik zawiesił? Skończone pole. Zwiększę sobie na maksymalną tą. To cóż, że z czwórki wystartował, jak to 42 na godzinę na czwórce jedzie. To jest jeszcze najwyższa przekładnia. Nie no, jedź. Aha. Ile on na razie zasiał? Oto jest pytanie. Gdzie to było? On tak robi. Zwalniam go. Nie, no trochę roboty odwalił ten pracownik, ale za dużo bierze za tą pensję. Jakby tak w prawdziwym życiu pracownicy zarabiali, to taki pracownik to by już kurde po mieście Lamborghini Huracanem jeździł. Pracuję sobie z GPS-u. Mało co idę na zastawkę. No i tak se powoli sieje. Ale to krzywo jest trochę. Jakby to ten GPS prosto te pole wymierzał, to by było lepiej, a nie jeżdżę jakby był jakiś pijany.
Jakby w prawdziwym życiu tak rolnik krzywo siał, to by se ludzie pomyśleli, co on z 5 promili wypił? Duże pole, ale szybko idzie, więc dobrze. A nasiona pszenicy to szybciej ubywają niż ropa w T25. Ale co poradzić, jak duże pole. Dobra, jedziemy na następne pole. Teraz to mi obsieje pracownik, bo już takich kwadraciaków to mi się nie chce co chwilę nawracać. Tylko żeby mi pierwsze uwrocie zasiał. No i tu będzie pracował, a w tym czasie, gdzie tu był ten Fiat? Tu. To to pole nawiozę. Stąd już zacznę. Nie będę jeździł tak jak tu po tym GPS-ie, tak tylko żeby widzieć, jak ten nawóz leci, to sobie włączyłem tego GPS-a, bo tu nie wiem po co taka kreska, jak tu ten nawóz dojdzie. W tą stronę pojadę, bo nie wiem, czy tam dolatuję. Dobra, i tu już końcówka. I pojadę zobaczyć, co tam ten pracownik odwala. Bo to ciekawe jest. Czy on tam coś zasiał? Czy on pierwszą uwroć jedzie? Nie wiadomo. Prawie że idealnie ten nawóz poleciał. Prawie nic się nie zmarnowało. Trochę on tu zasiał.
Dobra, teraz ja będę.
Maszyny zwiezione. Niestety głos się nie nagrał w kawałku. No więc trudno. Będzie tak jak tam dam. No i tak. Do widzenia.